Powiem tak, należą do tego zrzeszenia Radio Maryja, do tego księdza Rydzyka, co on jeździ, kurwa, jak się mówi, jak się mówi, Maybachem, jak się mówi, na ten samochód taki bardzo Maybachem, Maybachem, jakiś tam w środku wyposażenia, naszpikowane elektroniką, wszystko tam w środku, pięknie podobno.
Moherowych beretów. Moim bachem? <laughs> Na moim bachu. No dobra, tam chuj jaki ma samochód, ale godaj.
150 tysięcy złotych. To jest kupa pieniędzy.
No i co, no i?
I co? To ja powiedziałem tam do innych ludzi, proszę księdza, czy to nie jest grzech? Czy to nie jest grzech jeździć?
A widziałeś się z Rydzykiem?
Malucha sobie kup, kurwa!
A widziałeś się z Rydzykiem?
Malucha albo dużego Fiata i sobie dojeżdżaj do wiernych. Nie! A ci inni mówią tak, że nie! Że on musi mieć dobry samochód, bo jakby się wypadek stał, to mógłby ponieść śmierć. A on musi mieć samochód bezpieczny. Bezpieczny. A, zabezpieczony. Tak, ale jak? To co? To on nie chce zginąć jak Pan Jezus na krzyżu? On powinien w cierpieniach.
Ale powiedz nam jak te pieniądze.
On powinien w cierpieniach ginąć za wiernych, za ludzi.
Na te A ciotka co?
A on chce jeździć sobie Maybachem. No ludzie, ludzie, ludzie.
Ej, a do ciotki listy przychodzą?
Przychodzą i płacą. 50 zł, 40. Wiesz, na te gadki, na to na ryzyka.
A tobie, <laughs> a tobie...
A mnie jajeczko na miękko mi nie dadzą. Bo ja mówię, na miękko, nie dadzą mi jajeczka na miękko nawet. No ludzie, no, jajeczka mi nie dadzą. Dwa, ile? 50 groszy?
20...
No.
50 groszy.
50 groszy jajeczko. A tu kurwa po 30, po 50 dają te gadki, co miesiąc wysyłają, co miesiąc. Patrzcie, czy to nie skandal? To jest skandal międzywojenny przecież.